Przed nami lustro. Do czego służy lustro? Każdy doskonale wie. Można w nim się przejrzeć. Odbija obraz, postać. To wszystko, co znajdzie się przed lustrem. A zatem zróbmy mały eksperyment. Przed chwilą mieliśmy przed sobą lustro. Teraz pozostała jedynie sama rama od tego lustra. Lustro odbijało to, co stało przed nim. Zwróćmy uwagę teraz na to, co pozostało po lustrze i na to, że sama rama już niczego nie odbije. Ale przyjrzyjmy się bliżej temu, co po lustrze pozostało. Ja widzę. Nie wiem jak wy. Ciągle odbija się w tych drobnych, najdrobniejszych kawałeczkach lustra to, co staje przed nim. Czyli lustro jest nadal lustrem, ale rozbitym w bardzo drobny mak. Każda z drobinek lustra ma tę samą właściwość. Odbija obraz, przedmiot, rzecz, cokolwiek, co przed nim postawimy. A żeby nie był to dowód, że jakiś fotomontaż stworzyłem, poproszę mojego asystenta z młotkiem. I zobaczmy, czy te fragmenty odbiją również kształt młotka. Że młotek weźmiemy nieco wyżej, widzimy Normana z młotkiem. Może jeszcze w tych drobnych elementach pokażę Normanie. Każdy z tych elementów odbija to, co znajduje się przed nim. Czyli mimo że lustro rozpadło się na drobne elementy, każda z cząstek lustra ma tę samą właściwość, jaką miało całe lustro.